Widzowie, pamiętacie jak się nazywam? Nazywam się Amelka czy Ania? Oczywiście, że jestem Ania, bo Amelka to moja siostra. Chciałabym już zadzwonić do, do bliźniaczek, do Ali, ponieważ wczoraj, dla, dla was to nie jest wczoraj, ale dla u nas to wczoraj, przyszły do nas nasze najlepsze przyjaciółki, to nasze pozostałe przyjaciółki przyszły do naszego domu. Poza tym jeszcze starczy lodów dla nas pięciu. No bo te bliźniaczki i Ale przyjdą, dodać ja i Amelka, to równa się pięć osób. Idę do mamy, bo, bo Amelka powiedziała, że jej telefon się ładuje. Więc pytam mamy, czy zadzwoni do bliźniaczek. O, hej tata. No cześć, kochanie. Wow, ale szybko biegasz. Dziękuję, Aniu. Gdzie jest mama? Na dole ćwiczę jogę. A, okej, to ja idę na dół. Okej, idę do mamy. Hej, mama! Cześć, Aniu. Zadzwonisz do... Ym, do bliźniaczek i Ali? Kochanie. A Amelka nie może tego zrobić? Nie, bo jej telefon się ładuje. A. Dobra, to ja już kończę ćwiczyć. Tę jogę. Gdzie to jest? A, tu. Dobra. Chowam płytę do szafy. Półki znaczy się. Szafa nie jest na płyty do gry. Od gier, tylko na ubrania. Wyłączę telewizor. Gotowe. Chodź.
No. Staram się od razu po sobie tą trawę odkurzać i ludzie jak wychodzi.
Chodź. Oj. Kochanie,
Nie wiem, Stasiek, gdzie jesteś?
my tylko zadzwonimy do kogoś. Dobrze. Chodź, zawołamy Amelkę. Amelka, chodź na chwilę. Idę.
Chwilę później. Tak, mamo? Wiem, że twój telefon się ładuje, bo Ania mi powiedziała. O, to dzwonimy do bliźniaczek? Tak. O, hej Kamila. Cześć Krysia. Dasz swojej córki do telefonu? E, bliźniaczki czy wszystkie? Wszystkie. Dobrze. Halo? Hej Zuzia, hej Zosia. A gdzie Ania? Już. Cześć Ala. Cześć Ania. Wpadacie dzisiaj do mojego, do naszego domu nowego? Dobra. Zgadzamy się. Jej! To pa. Pa. Daj mi telefon. To pa Krysia. Pa Kamila. Okej. Oj. Co jest? Dobra dziewczyny. To możecie iść na dół. A co robiłaś przed przyjściem tu? Mama ćwiczyła jogę. A, a gdzie jest tata? Na bieżni. Aha. Tato może już wystarczy. W sumie masz rację. Hmm. Na dzisiaj koniec treningu. Już przez dwie godziny ćwiczę. Kochanie, męczysz się. No co? Nie chcę znowu przytyć. Pamiętam to, ale... Ale co w tym złego? Aż takiego złego? No, nie chcę, żeby mnie brzuch bolał. Przesadzasz trochę. Brzuch może też boleć, jeśli masz pusty żołądek. Mamo, tato, przestańcie. No właśnie. No dobrze. To my idziemy na dół. My też. Co chciałbyście, jak wasze przyjaciółki przyjdą? Lody arbuzowe, przecież zostało ich pięć. Wystarczy idealnie. Wczoraj cztery były zjedzone. A. No dobra, no fakt. Dorośli mogą szybciej zapomnieć. Mama ma rację. Tato, mówi, mówiliście to nie raz. No właśnie.
O, dziewczyny, dobra, to chyba pracuję. O, zapomniałam zamknąć laptopa poprzednim razem. Aha. Mm, dobra, o, i tutaj zamknę tylko. Może chcesz coś pooglądać? Nie. No dobra. Jakiś czas później. O, chyba ktoś przyszedł. Mam nadzieję, że to bliźniaczki i Ala. Ja też, Aniu. Hej. Hej. Heja. O, hej. Cześć. Dlaczego nie ma tu Natalki i Zuzi? One wczoraj przyszły do mnie. Ale mam nadzieję, że nie jesteście złe. Nie, nie jesteśmy, prawda? No oczywiście, że nie. No pewnie, przynajmniej nas kiedykolwiek zaprosiłaś. No przecież czemu miałabym was nie zaprosić? Jestem przyjacielska, lubię tyle osób. No tak. One znowu założyły swoje ulubione bluzy. Daj spokój, Ala. No właśnie, co w tym złego? Ania też ma ulubiony ciuszek. No, mam ulubione czerwone ogrodniczki. Ania, milion razy to słyszeliśmy. Jak to milion? Miałam na myśli dużo razy. Tak się mówi. Można też zamiast dużo razy powiedzieć tysiąc razy, sto razy. O, fajnie. To chodźcie. Idziemy. Oczywiście. Jej. Dzień dobry, dzień dobry. O, witam was. Przyszłyście. Dać wam lody? A jakie są? Zostało pięć arbuzowych. Wczoraj było dziewięć, ale cztery były zjedzone, bo przeze mnie, przez Amelkę, przez Natalkę i przez Zuzię. Uuu. <laughs> No dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, dziewczyny, weźcie sobie po jednego, po jednemu. O, to, uwielbiam te lody. My też. No. No przecież. Natalka i Zuzia też by to powiedziały. Wczoraj. Nie pamiętam, czy to powiedziały.
Marzeniu. Dzięki. Mm. Jej. Ale chodź zobaczyć mój pokój. Idziemy. Okej, jak, jak pójdziecie, jak winda przestanie wydawać te dźwięki, to my pójdziemy do mojego pokoju. O, nie możemy się doczekać. Jak wygląda twój pokój? Mówiłaś, że lepiej wygląda. No. Idziemy na górę. Poczekajcie, dziewczyny. Chciałam pójść z Ali do pokoju. No właśnie, ja też chciałam. Ale Amelka powiedziała, że chce nas zaprowadzić. A, okej. Dobra. No więc tak, dziewczyny, tu jest łazienka. U. Tu sypialnia naszych rodziców, tu siłownia taty i tu pokój Ani. Ania, chodź się pobawimy. Okej. Dobra, chodźcie do mojego pokoju. Okej. Co robimy? Berek! O ty! Berek! Fajny masz pokój. No, przepiękny. Lepszy niż wcześniej twój poprzedni pokój. No przecież. Nawet mam tutaj, o. Uuu, uuu. Co robimy? Nie wiem. Ja też nie wiem. Może w Toca Boca zrobi wasze postacie. Fajny pomysł. No. A możemy same sobie zrobić? No, ja też bym chciała sama zrobić swoją. Okej. Macie. Em, ja jestem praworęczna. No ja też. Okej. Zrobiłam. U, teraz ja muszę zrobić prawie takiego samego. Jedyna różnica to e, warkocz z innej strony. No.
Gotowe. Chodź zobacz. Fajne. Dobra, odłóżmy tego tam, mojego tableta. Oj. Dobra. Git. No. To na tyle, widzowie. Tu. O, ja jestem Zuzia. Ja Zosia. A ta dziewczynka, ich mała siostra w kucykach z różowymi ogrodniczkami to Ala. Spróbujcie zapamiętać. To pa! Pa!